Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początek prezentuję 5 osób, które postanowiły kliknąć czerwony przycisk pod filmem, aby stał się szary, podarowując mi tym samym darmową subskrypcję. Wszystkim bardzo za to dziękuję. Jeśli chciałbyś lub chciałabyś pojawić się na początku odcinka, nic prostszego. Wystarczy kliknąć czerwony przycisk pod filmem, tyle tytułem wstępu, a dziś zestaw, który niedawno można było nabyć za 2000 punktów VIP na stronie LEGO. Jest to zestaw zatytułowany Stary Aparat. Numer katalogowy to 6392344 i zgodnie z tym, co jest napisane na okładce, znajdziemy w nim 179 elementów. Opakowanie jest standardowe, jak w przypadku wszystkich nieregularnych promocyjnych zestawów. Zobaczmy zatem zawartość. A w środku mamy instrukcję, która jednocześnie jest tu frontem opakowania. Na końcu wykaz klocków, brak jakichkolwiek reklam i widzimy, że aparat zbudujemy w 34 krokach. Mamy też worki z klockami, które nie posiadają numerów. Jeden większy, w którym znajduje się głównie szare i czarne większe elementy. Mamy też dwa mniejsze, z drobniejszymi klockami w podobnej kolorystyce. Zatem przechodzimy do animacji budowania. A tak prezentuje się ukończony model i muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, jak wiele detali oddaje. Jest tu nawet zaślepka na obiektyw i rolka z kliszą. To taka karta pamięci na zdjęcia z lat 90. Od frontu aparat wygląda bardzo dobrze i oddaje wszelkie detale aparatu. Od spodu jest nawet otwór, za pomocą którego mocuje się aparat na statywie. Od góry mamy przycisk migawki i po bokach pokrętła do przewijania kliszy.
Od tyłu otwór, przez który patrzymy, aby ustawić kadr, niestety tutaj nie da się przez niego patrzeć. Gładkie wykończenie ma swoje minusy, a mianowicie nawet czyste ręce zostawiają na obudowie palcowanie. Co mnie osobiście bardzo zaskoczyło, to otwierana klapka, pod którą jest miejsce na kliszę. Wnętrze zostało bardzo dobrze odwzorowane. Z jednej strony wkładało się kapsułkę, w której schowana przed światłem była klisza, przyciągało ją nad otworem z obiektywu i zaczepiało z drugiej strony. Po tym zabiegu klapkę trzeba zamknąć, przewinąć za pomocą pokrętła naświetloną część kliszy i można zacząć robić zdjęcia. Po każdym zdjęciu trzeba było znów przewinąć kliszę, aby ustawić nową klatkę na zdjęcie przed migawką. Kiedy wykorzystaliśmy wszystkie zdjęcia, drugim pokrętłem chowało się kliszę z wykonanymi zdjęciami z powrotem do kapsułki i zanosiło do wywołania u fotografa. Po bokach aparatu mamy jeszcze uchwyty, do których można przymocować smycz i zawiesić aparat na szyi. Szkoda, że nie dodali takiego w zestawie. Podsumowując, zestaw ten nie jest może bawialny, ale w moim odczuciu jest wykonany świetnie i jako model oddaje to, jak taki aparat wygląda. W zestawie jest także kilka elementów zapasowych, szare i czarne groszki, płytki 1x1, technikowy łącznik i lizak policyjny. A jak Wam się podoba ten zestaw? Komentujcie, oceniajcie. Jeżeli zostawicie subskrypcję, będę bardzo wdzięczny i do zobaczenia niebawem. Cześć!